Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziwnie wygląda ten świat w tych maseczkach, bo to chyba taki face, który, który mamy zawsze, znak, który, którym jest nas, naszym znakiem rozpoznawalnym. I nie wiem, jaka jest reakcja nasza. Czy się uśmiechamy, czy się nie uśmiechamy. Mogę to tylko zobaczyć po małych oczach. Zazwyczaj jak się ludzie uśmiechają do siebie, to wtedy ich oczy robią, robią się takie jak leżące złotówki. Tak, czyli robią się takie małe. Więc uśmiechajmy się do ludzi w taki sposób. Moi drodzy, to co usłyszeliśmy przed chwilą, to przecież Ewangelia, która jest przecież nam bardzo dobrze znana. Scena zwiastowania Nazaret, który jest takim kluczowym miejscem, gdzie dokonało się jakże ważne wydarzenie, jakim był moment przyjścia Bożego Posłańca i tego, że Maryja, która stała się matką Jezusa, że przyjęła właśnie to słowo, które Pan Bóg jej dał, który dał jej Bóg, który pragnął jej szczęścia. Pragnął, aby ona rzeczywiście wybrała tą drogę. I zobaczcie, Maryja w tej scenie bardzo pięknie ukazane jest jej, jej takie zachowanie, że kiedy przyszedł do Maryi anioł i powiedział: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Te słowa przecież w miesiącu październiku szczególnie powtarzamy, modląc się różańcem, ale przecież kiedy modlimy się na różańcu, to te słowa wracają do nas. Te słowa anioła tak bardzo mocno wpłynęły na ową niewiastę, że aż zmieszała się na te słowa. Nie wiedziała tak naprawdę, co te słowa oznaczają. Dlaczego, dlaczego właśnie jako kobieta, jako niewiasta ma być pełna łaski i Pan z tobą? Dlatego, że bardzo kluczowym momentem, kluczowym znakiem jest to, że Maryja staje się tą wybraną, która właśnie słucha Boga, słucha tego, który jest Stwórcą. I tak sobie myślę, że pośród nas, myślę, że nawet wszyscy mają taki swój Nazaret. Tam, gdzie czują się dobrze. Swój Nazaret, miejsce takie, gdzie czujemy się bezpiecznie. Gdzie czujemy się bezpiecznie względem tego świata. Może to jest nasz dom rodzinny, do którego lubimy wracać, albo z którego przyjechaliśmy tutaj do Lublina i już myślimy, kiedy pojadę, żeby spotkać się z moimi najbliższymi. Może to jest wspólnota, w której też się dobrze czuję. Może ten Nazaret to też miejsce, kiedy, gdzie właśnie to, to są moi koledzy, koleżanki z roku, czy koledzy, czy koleżanki, znajomi z pracy. I w tym wszystkim, moi drodzy, jesteśmy tak bardzo podobni, bo chcemy na wzór Maryi być tymi, którzy właśnie słuchają.
Cieszę się niezmiernie, że możemy dzisiaj się razem wspólnie modlić na początek tego nowego roku akademickiego. Tak sobie myślę, że w tych blokach na L S M-ie mieszka może dwadzieścia, trzydzieści albo sto razy więcej studentów niż jest tutaj. Ale wyjątkowość należy do tych, którzy tego pragną. Dzisiaj na lekcji katechezy tłumaczyłem młodzieży w drugiej klasie, co to oznacza wierzyć i co to znaczy wiara. Wiara jest darem, który Pan Bóg daje człowiekowi. I każdy bezinteresownie daje tę wiarę. Ale jeżeli powiemy nie, ja nie chcę mieć z Tobą, Panie Boże, nic do czynienia, no to jak ja mogę Pana Boga poznawać? A Maryja powiedziała co? No nie powiedziała, że ja nie chcę z Tobą, Panie Boże, mieć nic do czynienia. Dla niej oczywiście było to trudne do przyjęcia. Niezrozumiałe. Nie do pojęcia, że jak to ona stanie się matką, że, że Duch Święty ją napełni, że moc osłoni cię i, i że te słowa dla Boga nie ma nic niemożliwego, mając te kilkanaście lat, słysząc, byłam dużo młodsza od was. Ale nie powiedziała Bogu nie. I dlatego też chcemy, tak jak Maryja, wpatrywać się. I to też piękny taki znak, że, że dzisiaj jednoczymy się i chcemy się modlić na początku tego roku akademickiego, wyjątkowego roku akademickiego. Nie wiemy, jak długo potrwają zajęcia, nie wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na pewno jest to wyjątkowy czas. Ale dzisiaj ta Ewangelia i wiele pytań, bo nawet Maryja zadaje pytanie aniołowi, jakże to, jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Jeżeli nie znam, jak może się to stać? Jak może się to wydarzyć? Jak może moje życie się zmienić? Właśnie dzięki Bogu. Dzięki Bogu, który rzeczywiście chce obdarzyć nas łaską wiary. Dzisiaj rano po porannej Eucharystii wróciłem do swojego mieszkania, zacząłem scrollować Facebooka, nie, bo to przecież takie, no, takie trzeba zobaczyć, co tam ludzie napisali, co tam udostępnili. Nie jeden z moich znajomych udostępnił, że taką, taką, takiego posta, na którym było, że właśnie trzydzieści lat temu, właśnie akurat dzisiaj mija rocznica, odeszła z tego świata do wieczności błogosławiona Chiara Badano. Od jakiegoś czasu jest ona mi bardzo bliska. Bardzo się z nią jakoś tak zaprzyjaźniłem. Dlaczego o tym mówię? Bo jest też takim pięknym znakiem wiary.
Kiedy doświadczyła choroby, kiedy doświadczyła cierpienia, kiedy przechodziła przez, przez nowotwór, bardzo poważny nowotwór, yy, mając taką świadomość, że niestety, ale jej życie zmierza ku śmierci, potrafiła Bogu powiedzieć, Jezusowi potrafiła powiedzieć: jeżeli Ty tego chcesz, Jezu, to chcę tego i ja. I to jest, moi drodzy, znak wiary. I tego, tego mamy się uczyć. I tak sobie myślę, że pośród nas żyją tacy cisi święci, którzy właśnie zaufają Bogu, którzy kochają Pana Boga, którzy wpatrują się w przykład Maryi, którzy trzymają różaniec, może na tym różańcu się modlą. To może nasi najbliżsi. Mam obraz swojego dziadka, który pięć lat temu zmarł i pamiętam, że codziennie odmawiał godzinki ku czci Matki Bożej. Codziennie, rano. Miał taką książeczkę, taką już porwaną już, taką już, już zatłuszczoną, bo to, bo to człowiek starszy gdzieś tam czymś zalał, nie? Ale, ale wiecie, dla mnie jako młodego chłopca, który widział go też jako księdza, bo też, e, też posługiwałem i udzieliłem mu ostatnich sakramentów przed śmiercią, więc widziałem też jego łaskę wiary, prostą łaskę wiary. Dzisiaj, moi drodzy, jednoczymy się razem wspólnie na modlitwie, by tak jak Maryja słuchać, ale tak jak Maryja też usłyszeć od Boga, abyś się nie bał. Bo mamy dużo lęków dzisiaj. Nie bój się. Myślę, że teraz każdy z nas boi się, żeby nie mieć jakiegoś kataru, bo nie wiadomo, co to tam nas czeka. Ale trzeba jakoś żyć. I ta Ewangelia, którą Pan Bóg nam dzisiaj daje, to Ewangelia, która nas prowadzi przede wszystkim do, do Eucharystii, bo gdyby nie Maryja, gdyby nie jej tak, to nie mielibyśmy tej historii, która się dokona za chwilę na ołtarzu. Dzisiaj Maryi chcemy zawierzać, aby te nasze Nazarety naszego domu, naszego serca, ten dom też Józefa, który staje się domem dla nas tutaj obecnych, dla wspólnot, dla studentów, dla wspólnot, którzy się tutaj modlą, dla tych, którzy chcą właśnie tak jak Maryja i święty Józef wpatrywać się w Jezusa i cieszyć się Jego obecnością, aby to doświadczenie było takie czytelne i aby rzeczywiście ta radość Nazaretu, radość tego, że Pan Bóg ma dla nas plan, konkretny plan, że Pan Bóg rzeczywiście nas kocha, aby ta radość rzeczywiście dodawała nam sił Nie dodawała nam skrzydeł, jak to w jednej z reklam, ale dodawała nam sił duchowych, byśmy byli świadkami pośród tych, których spotykamy. A uwierzcie mi, wasze świadectwo, świadectwo osoby wierzącej dużo więcej znaczy niż niejedna, niejedna konferencja, którą może wysłuchamy w internecie albo w kościele. Uwierzcie mi, tak jest.